Cywilek uwielbia wskoczyć sobie na pościel, ale zawsze daję mu takie prześcieradełko, żeby bezpośrednio na pościel nie wchodził jednak, no bo wiadomo, <laughs> byśmy potem spali w piasku, no i w sierści, a tak to przynajmniej nie jest to aż tak bardzo odczuwalne. O czym myślisz? O śniadaniu pewnie. <laughs> Moje śliczne psisko piękne. Oczywiście Cywil jest po pierwszym porannym spacerku, żeby nie było, że się tak lenię. Ja wyjdę z nim koło południa. Misiu, nie patrz tak na mnie, 2 lata kończysz niedługo. Stary byk jesteś. Pomógłbyś czasami, odkurzyłbyś, śniadanie byś zrobił. Już nie jesteś małe dziecko. No nie wiem, chociażbyś zabawki swoje sprzątał. Ja już nawet nie mówię o praniu, żebyś pranie wstawiał, ale czasami odkurzyć byś mógł. Zjesz coś? Psi bufet? Zjesz? Chcesz śniadanko? Cywilek wcina psi bufet. Dzisiaj dostał wołowinkę. Zobaczcie, jak się zajada. Byłam na mega szybkich zakupach, bo totalnie nie mam nic w lodówce, żeby zjeść coś na śniadanie. A wzięłam je na koktajl, bo ja, słuchajcie, codziennie staram się taką dużą dawkę warzyw zjadać, dlatego będzie koktajl ze szpinakiem, bananem i kiwi. Myślę, że połówkę awokado zjem na śniadanie, a połówkę wypiję w koktajlu. Smaki ja to jest po prostu moja słabość, uwielbiam te kaszki. No i ser feta pomyślałam, że zjem z brokułem i mam jeszcze buraki. Ja uwielbiam buraki, no i powinnam naprawdę dużo tych buraków jeść. Ten ser feta jest fajny właśnie dla kobiet w ciąży, bo tutaj mamy mleko pasteryzowane. Śniadanie gotowe. Podpiekłam sobie taką włoską bułeczkę z szynką, serem. No i mam jeszcze awokado, szpinak i pomidorka. Chcesz pomidorka? Mogę ci pomidorka dać, masz.
Dobra, ja już się mniej więcej ogarnęłam, że tak powiem, do ludzi. Będę dzisiaj zmieniać kolor włosów. W końcu, w końcu zmieniam na swój naturalny kolor. Oprócz tego planuję dzisiaj, to jest Cywil balsam. Proszę, powąchaj sobie balsam czekoladowy, ty nie możesz czekolady, pieski nie mogą czekolady. I jeśli chodzi o farbowanie włosów w ciąży, to jakby zapytajcie po prostu swojego ginekologa najlepiej. Po prostu. Według mnie to jest mit. Natomiast tutaj ja bym po prostu działała wedle swojej intuicji, ponieważ no wiadomo, jak wejdziecie do salonu fryzjerskiego, nawdychacie się tych wszystkich farb, to może Wam być po prostu niedobrze. No jest ten amoniak, wiadomo, wdychamy go, no i może nam być niedobrze. Natomiast ja uważam, że wszystko powinno się konsultować ze swoim zaufanym ginekologiem. Jeżeli on nie widzi przeciwwskazań, to dlaczego my miałybyśmy widzieć? Tak czy owak, ja dzisiaj idę do fryzjera, takiego ekofryzjera z naturalnymi farbami. Tam są stuprocentowo naturalne farby, także cieszę się, że wybrałam takie miejsce. Tym bardziej, że nie będę wracała już do blondu raczej, więc te naturalne farby, które są zdecydowanie mocniejsze, jakoś mi tam nie będą przeszkadzały. Słuchajcie, robi mi się już coraz ciężej i dzisiaj mi aplikacja, bo mam taką mamusiową aplikację na telefonie, powiedziała, że właśnie będę mogła mieć problemy z oddychaniem, ponieważ to już jest czas, kiedy wszystko uciska na przeponę i ja to, słuchajcie, naprawdę mega czuję, że tutaj mi jest wszystko ciasno się po prostu robi i muszę często nabierać powietrze. No i właśnie mogą być problemy z nabieraniem powietrza, także no, robi się powoli ciężko. Ale flaczek z niego. Cywilek na spacerach jest naprawdę mega grzeczny, zresztą pokażę Wam, biorę jego smycz i Cywciu chyba ruszamy, co? Biorę telefon i zaraz Wam pokażę też, o, klucze, Boże, klucze. Ja, słuchajcie, jeszcze nie zachowuję się za bardzo jak kierowca i potrafię zostawić kluczyki w samochodzie albo potrafię nie zamknąć samochodu. Jeszcze wiecie, mam wrażenie, że zachowuję się trochę jak pasażer, nie kierowca. Pokażę Wam zaraz, jak w ogóle Cywila przewożę w samochodzie, bo to też jest ważne, żeby odpowiednio przewozić. Uf, ciężko mi. Cywilek sobie grzecznie tutaj czeka, ma tutaj swoje pasy, także odpinamy pasy, są przypięte do jego szelek. No, wyskakuj, misiu. No i tutaj ma taką matę, która zabezpiecza fotele przed jego sierścią, brudem i kurzem. Ojejku, jak się piesek cieszy!
Co ty robisz, Miniu? Dawaj tego patyka, co? To jest jego patyk, który bierze po prostu za każdym razem na tym spacerze. Chodź, idziemy dalej! Często dostaję też od Was pytania dotyczące tych moich spacerów z Cywilem. Jak to jest, że ja w trzecim trymestrze ciąży w ogóle chodzę z nim na spacery z tak dużym psiskiem. No zobaczcie, on jest bardzo grzeczny, pilnuje się i mam do niego ogromne zaufanie, bo wiem, że zawsze jak ja go zawołam, to on do mnie przybiegnie. Mniej zaufania mam do innych psów, które po prostu potrafią podlecieć i czasami no tak z zaskoczenia przybiec. Tego bardzo nie lubię w sumie i słyszę czasami, że ktoś nawołuje tego psa, on nie przychodzi, przybiega do mnie, też potrafi na mnie skoczyć, więc raczej mam takie ograniczone zaufanie do właścicieli innych psów i innych psów niż do mojego własnego, bo ja wiem po prostu, że on jest grzeczny, zresztą jego charakter strasznie się zmienił w ostatnim czasie i jest taki naprawdę bardzo taki no spokojniejszy, woli sobie powąchać, pobiegać, trzyma się mnie. Ja też zawsze mam smaczki, więc wiem, że go zawsze czymś przekupię. Nie idziemy w tę stronę, nie w tą stronę, w tu idziemy, chodź. W tę stronę idziemy, wiesz? Tutaj. No. Dobrze idziesz. Idziemy tędy, robaczku. Co powiesz, Cywil? Odpoczynek. Idź. Mam nadzieję, że tam nie była żadna kupa. Co? Bo on też tak potrafi się w kupie wytarzać. Nie? <laughs> Potrafisz się tak w kupie wytarzać, co? Ile kleszczy będziesz miał? 5 czy 6? Wskakuj, hopsaj. No hop, Cywciu. No idź. Hopsaj na górę. Dobry piesek, dzielny jesteś. No i on sobie tutaj tak siada, a ja go zapinam pasem, który jest przypięty do samochodu. Okej, to są moje ostatnie już chwile w blondzie. <laughs> Nie mogę uwierzyć, ale tak, to są moje ostatnie chwile w blond włosach. Szczerze mówiąc, to powiem Wam, że cieszę się, że wracam do brązu. Ale zawsze tak mam przed wizytą u fryzjera, że tak się zastanawiam, że tak ale w sumie to ładne te włosy, po co zmieniać i tak dalej, ale nie, dobra. Klamka zapadła, podjęłam decyzję, umówiłam się także ja. Jeszcze tylko chciałam Wam pokazać, jak beznadziejnie wygląda ten odrost. No zobaczcie.
To wygląda naprawdę okropnie i osoby, które nie lubią odrostu, których drażni odrost, tak jak na przykład mnie, no myślę, że będą czuły, wiedziały, o co mi chodzi, bo jednak taki odrost jest naprawdę mega, mega wkurzający, to brzydko wygląda, nie lubię tego, nie lubię męczyć się z odrostem, myśleć o tym cały czas, dlatego no cóż, no natury się nie oszuka, wracamy do brązu. Tada! Jestem po wizycie u fryzjera, włosy prezentują się tak. Są one naprawdę ciemne, natomiast fryzjerka powiedziała mi, że one po kilku myciach zaczną się wypłukiwać. Nie robiłyśmy żadnej dekoloryzacji, po prostu została mi nałożona farba bezpośrednio na moje blond włosy. No i tak się prezentuje efekt. Wydaje mi się, że włosy wyglądają prześlicznie. Jak jeszcze siedziałam na fotelu fryzjerskim i zobaczyłam już te ciemne włosy, to miałam taką ulgę, tak, to znowu ja, to znowu moje włosy. Strasznie, strasznie się ucieszyłam. No i cieszę się na tą zmianę. Faktem jest, że mogłyby być troszeczkę jaśniejsze, ale tutaj już cierpliwie poczekam na to, aż farba się wypłucze. Nie mówiłam Wam, ale wybrałam Eko Salon Fryzjerski z ekologicznymi farbami, które mają naturalny skład. Powiem Wam, że ja się pierwszy raz spotkałam z taką ofertą w ogóle na rynku. Jest to dla mnie osobiście zupełna nowość. Są to naturalne farby, bez amoniaku, bez tych różnych różnistych rzeczy. No i to sprawiło, że tam poczułam się troszeczkę bardziej komfortowo. Faktem jest też, że farba totalnie nie pachniała. Nic, absolutnie, żadnego zapachu nie czułam. Jedynie taki, nawet bym powiedziała, przyjemny, taki kosmetyczny zapach. Także jest to fajna alternatywa dla osób, dla kobiet też w ciąży, które gdzieś tam się wahają, zastanawiają i nie do końca wiedzą, co robić, czy farbować, czy nie farbować. No to taka forma jest jak najbardziej przecież w porządku. Co, Niuniusiu? Co, kochanie? Także no, cieszę się bardzo na tą zmianę i brunette powraca. Synuś zobaczy mamusię w naturalnym kolorze, a przynajmniej zbliżonym. Tutaj Cywilek mi łapę podaje. Nie, Cywciu? Mój ty pysiulku kochany, ty mój kochany dziubelusiu.